Shalom Aleichem! Jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Mam dla was kolejny fragment Torah po chasydzku, ale dzisiaj nie będzie na słodko, bo lekcja będzie dość gorzka i trochę bolesna. Bo kto z nas nie jest czasem oprawcą i nie lubi stanąć ponad innym człowiekiem? W tym podcaście opowiem wam, że sam Bóg przestrzega swoich własnych praw i tym uczy nas, jak traktować innych ludzi. Nadal, krok po kroku idziemy przez tą część Torah, która jest techniczna, pozbawiona rozbudowanych opowieści i na swój sposób trudna. Jesteście gotowi zajrzeć głębiej i odkryć tajemnice Torah przekazane w naukach mistrzów chasydzkich? No to czołóweczka i zaczynamy. Gotowi na szybkie streszczenie tego, co w Torah słychać? Fragment Emor zaczyna się od zestawu specjalnych praw, które dotyczą tylko rodu Kohanim, rodu kapłanów, kojenów. Dostajemy także zestaw praw jeszcze bardziej specjalnych, które dotyczą tylko głównego kapłana, Kohen Gadol. Chwilę później czytamy o prawach dotyczących służby w świątyni i tego, jak ta świątynia ma działać. Kohen nie może stać się nieczysty duchowo poprzez dotknięcie, a nawet zbliżenie się do zwłok ludzkich. Wyjątkiem jest ciało bliskiej osoby z rodziny. Torah mówi, że Kohen nie może żenić się z rozwódką i każdą inną kobietą, która ma niepewną przeszłość. Główny kapłan, Kohen Gadol, może ożenić się tylko z dziewicą. Kolejnym elementem prawa, a raczej wymogu, jaki Hashem stawia przed nami, jest to, że kapłan nie może mieć żadnych fizycznych deformacji, bo inaczej nie może służyć świątyni. Dowiadujemy się także, że zwierzęta składane w ofierze nie mogą mieć deformacji oraz pewnych wad. Nowo urodzone zwierzęta, jak owca, krowa i koza, muszą zostać ze swoją matką przez 7 dni, zanim będzie można je złożyć w ofierze. Następne prawo, jakie dostajemy, mówi o rytualnym uboju zwierząt. Nie można tego samego dnia zabić matki i jej potomka. Druga część naszej parszy mówi o tym, żeby pamiętać o świętach i żeby te dni były szczególne. Szabes co tydzień, ofiara na święto Pejsach 14 dnia miesiąca Nisan. Mamy pamiętać o siedmiodniowym święcie Pejsach, które zaczyna się 15 dnia miesiąca Nisan.
Następnie mówi nam o obowiązku przynoszenia ofiar o nazwie Ojmer, która jest ofiarą z jęczmienia. Należy ją składać przez 49 dni i nie zapomnieć liczyć tych dni, bo po tym jak naliczymy 49, mamy święto Szwuojs. Natomiast pierwszego dnia miesiąca Tishrei mamy święto, w które nie możemy zapomnieć zagrać mało skomplikowaną melodię na rogu o nazwie Szojfar. Samo święto kiedyś dostanie nazwę Rosh Hashana. Torah mówi nam też, że 10 dnia miesiąca Tishrei mamy specjalny dzień, w którym mamy pościć. To święto nazywa się Jom Kippur. Zaraz po tym święcie, 15 dnia miesiąca Tishrei, mamy święto o nazwie Sukkot. I mamy się wyprowadzić z domu i mieszkać w szałasie. No i mamy nie zapomnieć wziąć 4 gatunki do tego świętowania w szałasie, czyli elegancką cytrynę i lulaw. Zaraz po tym świętowaniu w szałasie mamy nie zapomnieć o kolejnym święcie, tajemniczym i bardzo mistycznym. Nazywa się ono Szmini Aceres. Hashem następnie mówi nam, jak obsługiwać menojrę, czyli siedmioramienną lampę oliwną, która będzie stała w świątyni, oraz opowiada nam o stole, na którym to będzie leżało 12 chlebów, które to będą zawsze świeże i jak najbardziej będą zawierały gluten. Fragment ten też opowiada historię mężczyzny skazanego za bluźnierstwo. Dowiadujemy się przy okazji o karze za morderstwo, czy też karze za krzywdę i uszkodzenie ciała. Oraz dowiadujemy się o karze za zniszczenie czyjejś własności. Fragment ten nosi tytuł Emor, czyli powiedział. Ale co takiego i kto powiedział? No przecież to oczywiste, że mówi Hashem, ale w tym, że coś powiedział, jest ukryta poważna lekcja etyki. Hashem mówi do Mojżesza, żeby ten powiedział dzieciom Arona o prawach nieczystości duchowej. Chwilę, chwilę. Ma powiedzieć dzieciom Arona o jednych z najważniejszych praw? A co z samym Aronem? Wydaje się logiczne, żeby to właśnie jemu prawa przekazać, bo to on był najważniejszym i najwyższym kapłanem. I te prawa dotyczyły właśnie jego jeszcze przez długi, długi czas. Logika podpowiada, że to Aaron powinien się dowiedzieć o tych prawach, a później przekazać je swoim dzieciom. Warto przyjrzeć się temu, co się dzieje, bo Hashem mówi do Mojżesza: powiedz dzieciom Arona to i tamto. Delikatnie mówi, nie mów o tym Aaronowi.
Dlaczego Bóg nie chce, żeby jego najwyższy kapłan znał prawo nieczystości duchowej? To jest pytanie, na które nasi chasydzcy mistrzowie dają nam odpowiedź, bo to właśnie to pytanie jest kwintesencją tego fragmentu. Żeby poznać i zrozumieć odpowiedź na pytanie, ale przede wszystkim, żeby znaleźć ukryte znaczenie i ukrytą lekcję, jaką daje nam w tym fragmencie Torah, musimy cofnąć się do samego początku Torah, do ogrodu Eden. Po tych wszystkich burzliwych wydarzeniach w rajskim ogrodzie, za które niesprawiedliwie została oskarżona Chawa, czyli Ewa, Hashem zdecydował, że nasze życie nie będzie trwało wiecznie. Przydzielił on wtedy specjalną rolę jednemu z aniołów. Od tej pory jeden z aniołów dostał tytuł Anioła Śmierci i jego zadaniem było i jest do dzisiaj, delikatnie mówiąc, nas uśmiercić. Zakończyć nasze życie w odpowiednim czasie, żeby być dokładnym. Midrasz nas uczy, że kiedy otrzymaliśmy Torah, Hashem zlitował się nad nami i zwolnił anioła śmierci z funkcji i stanowiska. Nie znaczy to, że przestaliśmy umierać. Nadal umieraliśmy, z tym, że już bez pomocy anioła śmierci. Co to znaczy? Znaczy tyle, że śmierć nie była już dla nas przykrym, bolesnym doświadczeniem. Hashem zabierał nas z tego świata w sposób delikatny, który Midrasz nazywa pocałunkiem Boga. I była to śmierć dobra i bezbolesna, zarówno dla umierającego, jak i jego żyjącej rodziny. Według judaizmu do dzisiaj tak umierają wielcy cadykowie. Ich dusza łączy się z Hashem, staje się jednością z Bogiem i odchodzi z tego świata. Ten sposób umierania bez pośrednictwa anioła śmierci jest umieraniem, nazwijmy to czystym, bo ciało po takiej śmierci nie ma statusu tuma, czyli nie ma to ciało nieczystości duchowej. Nie emituje tej nieczystości duchowej i nieczystość ciała nie może przenieść się na nikogo, kto się zbliży do tego ciała lub je dotknie. Natomiast jeśli anioł śmierci zabiera duszę człowieka, jeśli śmierć następuje poprzez pośrednictwo anioła śmierci, to ciało po śmierci zaczyna emitować nieczystość duchową i ma status tuma. Jest nieczyste duchowo, jak mówi Tosfos w traktacie Kesubos na stronie 103b. Każdy, kto dotknie ciała zmarłej osoby lub się zbliży na pewną odległość do ciała, staje się nieczysty duchowo i musi przejść proces oczyszczenia. I to właśnie to prawo Hashem mówi, żeby przekazać dzieciom Arona z pominięciem samego Arona.
Po otrzymaniu Torah Hashem pozwala nam umierać w delikatny sposób, bez pośrednictwa anioła śmierci, czyli ciało zmarłej osoby nie miało statusu nieczystości. Niestety, ten błogi stan długo na nas nie spoczywał, bo oczywiście postanowiliśmy zgrzeszyć przeciwko Hashem w bardzo paskudny sposób, tworząc fałszywego bożka w postaci złotego cielca. Z powodu tego grzechu straciliśmy ponownie możliwość umierania bez pośrednictwa anioła śmierci. Po grzechu złotego cielca Hashem przywrócił funkcję, jaką anioł śmierci pełnił, i ciała zmarłych od tej pory ludzi znowu zaczęły być źródłem nieczystości, nieczystości duchowej, tuma. I tutaj dołączamy element, o którym mówiłem już nie raz. Jest to tak ważny element, że pojawia się w naukach Torah wiele razy. Dotyczy on przypominania ludziom o ich grzechach z przeszłości i ośmieszaniu ich tym samym, czy upokarzaniu. Traktat Bava Macja na stronie 58b mówi, że jeśli ktoś zrobił coś złego i odpokutował za swoje grzechy, to prawo żydowskie prosto z Torah zabrania powiedzieć do niego: pamiętaj, co kiedyś zrobiłeś. Pamiętaj, jak kiedyś grzeszyłeś. Pamiętaj, kim kiedyś byłeś. To ogromna lekcja etyki i prawa żydowskiego. Nie mamy prawa przypominać ludziom o ich grzechach z przeszłości. Nie mamy prawa przypominać ludziom po konwersji, że kiedyś Żydami nie byli i grzeszyli. Nie mamy prawa ośmieszać i upokarzać ludzi, bo jak mówi Talmud, ośmieszając człowieka, zabijamy część jego duszy. Nie mamy prawa wywyższać się ponad ludzi, którzy są po konwersji, lub ponad ludzi, którzy wrócili do judaizmu po jakimś okresie bycia niereligijnymi. Jest to prawo najwyższej wagi, deoraisa, czyli prosto z Torah, i Hashem uczy nas tego prawa właśnie w tym fragmencie. Teraz możemy to wszystko złożyć w całość i zrozumieć odpowiedź na nasze pytanie. Dlaczego Aaronowi o prawach nieczystości duchowej Mojżesz mówić nie powinien? Niedawno we fragmencie w Parszy Kedoshim uczyliśmy się, że Hashem chce, żebyśmy byli święci, bo On, Bóg, jest święty. Uczymy się z Torah, że mamy być tacy jak Bóg. W tym fragmencie Bóg prosi Mojżesza, żeby ten nie mówił Aaronowi o nieczystości duchowej po to, żeby nie przypominać Aaronowi jego przeszłości i grzechu Złotego Cielca, w którym Aaron brał udział. Sam Hashem pokazuje nam, że nie można przypominać dawnych grzechów i że nie mamy prawa ośmieszać ludzi, nie możemy ich zawstydzać, nie możemy wprawiać ludzi w zakłopotanie. Aaron wiedział doskonale, że składanie czci fałszywemu bożkowi jest okropnym grzechem. Jednak zrobił to, co Torah nam mówi w temacie, jak odpokutować swoje grzechy i kiedy te grzechy Hashem nam odpuszcza.
Dokładnie jak grzechy są odpuszczane i co należy zrobić, żeby dokonać czuwa, czyli powrotu do Boga, dowiemy się z parszy Naso. Aaron odwrócił się od grzechu, wrócił do Hashem, a mimo to miał w sobie ogromne poczucie winy. Tak wielkie, że nawet nie był pewien, czy jest godny spełnić rolę najwyższego kapłana, jaką powierzył mu Bóg. Hashem nie chce urazić Arona, nie chce mu przypominać przykrego momentu i tym nas uczy, że nie mamy prawa upokarzać ludzi. Prawo żydowskie mówi, że nawet kara nie może być upokorzeniem. W Talmudzie znajdujemy ciekawą historię, która opowiada historię rabina Eliazara, syna rabina Szymona. Rabini odmówili mu za karę pochówku i ciało jego leżało na poddaszu przez bardzo długi czas. Pewnego dnia żona zmarłego rabina miała jakąś sprzeczkę z sąsiadką, która powiedziała, żeby spotkało ciebie to samo, co spotkało twojego męża, którego nie pochowano na cmentarzu. Kiedy rabini miasta dowiedzieli się o tym, co powiedziała sąsiadka, natychmiast kazali pochować ciało, bo kara rabina najwyraźniej stała się tematem do drwin i ośmieszania rodziny. Ośmieszanie ludzi w prawie żydowskim jest jednym z największych wykroczeń przeciwko drugiemu człowiekowi. Tak jak mówiłem, ośmieszając osobę zabijamy część jej duszy. Jest to w zasadzie jedyny przypadek, w jakim krzywdzimy duszę człowieka. Ośmieszanie człowieka jest przez naszych mistrzów porównywane w wielkości przewinienia do morderstwa. Talmud uczy, że ból ośmieszonego człowieka, upokorzonego człowieka jest większy niż ból śmierci. A osoba, która ośmiesza inną osobę, jak mówi Talmud, lepiej, żeby rzuciła się w ogień i spłonęła, niż upokorzyła człowieka publicznie. Jest to jedyne wykroczenie w prawie żydowskim poza morderstwem, które jest tak poważnie traktowane. Osoba, która ośmieszyła kogoś publicznie, jest karana przez same niebiosa w bardzo mocny sposób, a mianowicie traci wszystkie swoje dobre zasługi ziemskie i nagroda za nie przechodzi na osobę upokorzoną. Nawet prywatnie nie możemy upokarzać drugiego człowieka, dlatego właśnie w judaizmie nie mamy prawa naszym pouczaniem, naszymi naukami, naszą religijnością ośmieszać innych ludzi. Nie mamy prawa kazać komuś być religijnym, zacząć jeść koszernie, przestrzegać szabes, przestrzegać tego, co uczy Torah, czy w ogóle wytykać mu jego grzechy. Jeśli ma to ośmieszyć i upokorzyć, czy choćby zawstydzić tą osobę. Nie możemy tego robić. Grzechy innych ludzi nie są naszą sprawą, jeśli bezpośrednio nas nie dotykają. W judaizmie grzechy dzielą się na te wyrządzone przeciwko człowiekowi i te wyrządzone przeciwko Bogu. Jeśli ktoś nie jest religijny, nie przestrzega tego, co mówi Torah, to jest to sprawa między nim a Bogiem.
I nam nic do tego. W judaizmie prywatność nie jest przywilejem, jest prawem danym przez samego Boga każdemu człowiekowi. I my tą prywatność, jak nakazuje prawo żydowskie, mamy szanować i nie mamy prawa się interesować, kto jak żyje i co robi w swoim prywatnym domu. Torah uczy nas, że nie mamy prawa być oprawcami i że jest to zachowanie nieludzkie. Dziękuję za wasz poświęcony czas na wysłuchanie tego, jak opowiadam o Torah. Jest to dla mnie niesamowite wyróżnienie, że mam takich słuchaczy jak wy. Ja nazywam się Eliahu Josef, to była Torah po chasydzku, na słodko, z humorem i konkretnie. Prosto z tajemniczego świata Żydów, w którym nie ma żadnych tajemnic. Bezras Hashem, do następnego razu. Lechaim!